Cześć, z tej strony EnnekPL, witam Was w kolejnym odcinku serii Obczaj Moda. W tym odcinku obczajemy sobie modyfikację o nazwie Liquid Fuels w wersji 2.2.0. Stworzone prawdopodobnie, już nie pamiętam, Black Hole jest twórcą modyfikacji. Dostaniecie link do tematu, do pobrania i tak dalej. Wszystko będzie w opisie. Teraz tak, czym jest ta modyfikacja? Modyfikacja według tego, co mówi autor, ma na celu zastąpić aktualne przetwarzanie biopaliwa na etanol. Gdyż autorowi się nie podobała wersja z Forestry, to postanowił dodać swoją i z czasem dodał jeszcze inne bloki, które tam zobaczcie i które Wam zaraz wyjaśnię. Na początek omówimy sobie wszystko po kolei. Wszystkie bloki. Mianowicie tak, pierwszym blokiem jest Water Generator. Jeżeli sobie zobaczycie na receptę craftowania, nie wygląda ona tak źle, poza tym, że wymaga recepty z Industrial Crafta. Jeżeli nie mamy Industrial Crafta, będzie wymagała innej recepty. Electrical Motor, ale widzicie, już trochę się trzeba narobić. W każdym razie, na czym polega działanie tego bloku? Jest to blok podobny do Aqueous Akumulatora, czyli generuje nam wodę z niczego. Po prostu generuje nam wodę. I jeżeli sobie weźmiemy przykładowo to sobie tanka i weźmiemy rurę, no właśnie tak. Weźmiemy klucz, najlepiej buildcraftowy. Autor chce dodać własny klucz, ale jak na razie działa z buildcraftowym. Możemy zmienić trzy tryby w tych wszystkich blokach. Mianowicie, pierwszym trybem jest to, z shiftem oczywiście klikamy, jest all. Widzicie, włączamy, przesyła nam się woda. Drugim trybem jest off, czyli nigdzie nie zostanie przesyłana woda. Kolejnym trybem jest machine, czyli jeżeli będzie tu obok stała maszyna, tego typu blok, zacznie przelewać do niej wodę, ale do rury już nie. Tak więc trzy tryby. Pierwszy all, czyli do rur i do maszyn, off, czyli nigdzie i do maszyn, czyli machine. Dobra, to lećmy dalej. Kolejnym jest Electrical Boiler. Electrical Boiler jest to blok, który generuje nam parę z wody. Zobaczcie, to jest jego GUI. Tutaj ląduje nasza woda. Możemy ją wrzucać bucketami i przy użyciu energii z Industrial Crafta lub BuildCrafta, Redstone Flux Thermal Expansion jeszcze nie działa. Może autor zupdate'uje, zobaczymy, mam nadzieję.
Podłączamy obojętnie z której strony energię gdzie chcemy i zaczynam tworzyć parę. Zobaczcie, postawię sobie obok water generator, electrical boiler. Widzicie, mamy wodę. Jeżeli w tym miejscu postawię sobie, znaczy zasilę go, to jest quantum generator, takie zasilanie energii dla testowania. Widzicie, mamy parę. Ta para jest kompatybilna z Liquid Dictionary. Tak więc jeżeli macie zainstalowanego Railcrafta, spokojnie możecie wypompowywać tą parę do silników z Railcrafta. Dobra. Teraz jeśli chodzi o nasz układ przetwarzania paliwa. Mianowicie masher jest to pierwsza maszyna, którą potrzebujemy zbudować, do której będziemy wsadzać sadzonki w taki oto slot. Tutaj w ten slot wsadzamy sadzonki, tutaj będziemy potrzebowali wodę, a tu będziemy otrzymywać biomasę. Jest to biomasa z tej samej modyfikacji, ale powinna działać. Chociaż nie wiem. Autor mówił, że połączył wszystko z Liquid Dictionary, więc powinna biomasa z Forestry działać. Tak czy inaczej. Zadaniem tego bloku jest przerobienie sadzonki przy użyciu wody na biomasę. Ta biomasa trafia do bioreaktora. Bioreaktor jest to multiblock, właśnie taki, tak jak tam wygląda. Multiblock, jak go zbudować, zaraz Wam pokażę. Jego zadaniem jest tak, otrzymać biomasę, tu się nam zapełni biomasa, pokaże nam się progress bar. Oczywiście będzie potrzebował energię EU lub MJ. I gdy ta energia zejdzie, wyrzuci nam, już Wam mówię, mash bucket. Mash bucket. Co z tym mash bucketem? Mash bucket musi trafić do fermentera. Fermenter jest to właśnie blok, który przetworzy nam mash bucket z tej strony na stillage. Stillage. Pamiętajcie, stillage. A ten zaś będziemy musieli przetworzyć w steelu. Steel nie wymaga zasilania jako jedyny z bloków. Zobaczcie, on przy użyciu dodatkowo jeszcze para plus stillage da nam etanol. Etanol, jak widzicie, możemy uzyskać etanol z tej modyfikacji, ale jak widzicie, tak samo działa jak etanol. Znaczy jest kompatybilny z etanolem z Forestry, więc nie bójcie się, ten etanol wam powinien pójść. Dlaczego? Bo jak widzicie w niej tutaj macie wszystkie opcje, do czego możecie wrzucać i ile dostaniecie energii, a widzicie, że wszystko będzie działać. Tak więc dobra, zabierzmy się za budowanie. Pierwsza rzecz. Gdzie to zbudujemy? Tu zbudujemy. Zbudujemy sobie reaktor.
Reaktor nasz wyglądem podobny jest do Blast Furnace z Railcrafta, czyli potrzebujemy wybudować 3 na 3 i wysokość 4, z tym, że środek pusty. Środek pusty, dwie kratki w środku muszą być puste. Tu mamy zapełnione, jest 4 wysokości i 3 na 3. Po czym na środku bioreaktora umieszczamy nasz bioreaktor. Jej! Obok niego masher, a obok po prawej umieszczamy, co tu wziąłem? Nie steel, tylko fermenter. Czyli tak jak wam mówiłem, co po kolei ma trafiać. Ja umieszczam dwa fermentery, gdyż tak jak mówiłem, jeżeli to zejdzie, on automatycznie wyrzuci, on nie będzie schodzić, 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 tylko nie. Nie będzie nam po kolei dawał tam jakichś małych ilości, tylko on stworzy i wyrzuci całość. Do tego i do tego fermentera. Teraz sobie ustawmy steel, czyli to jest najlepsze. A nasz stillage będzie trafiał do steela z dwóch stron, czyli jest zajebiście. Teraz tak, postawmy sobie electric boiler, bo jak już wspominałem, potrzebujemy pary. I dorzućmy jeszcze wodę. Oj, pardon. Wodę, widzicie, uzupełnia. I masher też potrzebuje wody. I to, co mówiłem o zasilaniu. Zasilanie potrzebne jest dla fermentera, dla bioreaktora, dla mashera, dla fermentera i dla electric boilera. Tak wygląda zasilanie. Oczywiście możecie podłączyć kablami, podłączycie, bo ja tutaj quantum generatorem to jest, jak już mówiłem, sczytowane, no, do testów energia, taka sczytowana. I tak, jak działa teraz, to już Wam pokazuję. Mianowicie tu już mam zrobiony układ i wrzućmy sobie sadzonki. Ja tu sobie na chwilę zamknąłem, bo popatrzcie, już mam przetworzony mash bucket, czyli jak widzicie, tworzą się sadzonki, znaczy wrzucamy sadzonki, woda, otrzymujemy biopaliwo. To zaś przetworzyć nam się musi na mash bucket. Ja to sobie otworzę i gdy to zostaje otwarte, widzicie, przepompowuję do fermenterów. Widzicie? Te zaś tworzą nam stillage, a stillage trafia do oj, niepotrzebnie otworzyłem. Stillage trafia do stilla i razem z parą zostaje przetworzony na bio. Po staremu biopaliwo, po nowemu etanol.
I oczywiście, jeżeli otworzymy do rury, otrzymamy go nawet fajną ilość. Po wyprodukowaniu pierwszej partii wystarczy nam na zasilenie i pozostanie nam jeszcze tam jakaś ilość. Te statystyki możecie sobie zobaczyć na stronie, ile to jest, ile do ilu, jaki mamy zysk energii i tak dalej, i tak dalej. Bo to wszystko zależy, gdzie umieścimy nasz etanol, jak sami widzicie, i z czego korzystamy do zasilenia tych maszyn. Tak więc dobra. Mam nadzieję, że to wszystko fajnie, dobrze wytłumaczyłem. Tak, to nie musi być zaraz blisko siebie, tylko możecie postawić kilka tych masherów, pach, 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 żeby narobiły wam do bioreaktora. Ten zaś pach, pach, pach przetworzy na... Bo wiadomo, ten proces przetwarzania, on będzie trwał trochę. I to nie ma bata. On musi trochę trwać, więc jakby nie było, chyba że dwa reaktory zbudujecie, kilka masherów, później do fermentorów. Wszystko można rurami zrobić. Ale dobra, lećmy dalej. A tutaj wam przedstawię coś, o czym nie przeczytacie nigdzie, gdyż autor modyfikacji nie umieścił informacji na temat tych dwóch maszyn. Mianowicie Cracking Tower Base razem z Cracking Tower oraz Dryer. Nie ma informacji, jednak Enek zdolny, posiedział trochę na świecie testowym i rozkminił, jak to działa. Było cholernie ciężko, ale daliśmy radę. Znaczy dałem radę i teraz wam tłumaczę. Tak więc, Cracking Tower. Do czego służy ten oto blok? Otóż on służy jako, powiedziałbym, Distillation Tower z GregTecha, czy coś w ten deseń. Czy Diesel Tower, czy nie wiem, jak, nie pamiętam, jak to się już nazywa. Wkładając do niego, znaczy korzystając z pary, za cholerę nie mogłem zgaść, jak odgadnąć, co tu ma być, bo jak widzicie, nie ma żadnych informacji. Korzystając z pary oraz z oleju, przetworzy nam na 5 różnych cieczy. Oczywiście to musi wyglądać w ten sposób, że nasz Cracking Tower oraz Cracking Tower oraz Cracking Tower Base musi mieć taką budowlę. 5 bloków. Postawiłem 5, raz, 2, 3, 4, 5. To jest multiblok. Tak on działa. Jak sama nazwa wskazuje. Ten sposób ustawienia 5 bloków nie zadziała. Przykro mi, szkoda. Byłoby wygodniejsze ze względu na Na tanki, no ale trudno. Tak wygląda. No i energia, wiadomo. No i tu musi być para dostarczona. Obojętnie z tej czy z tej strony, gdzie chcemy. To jest nieważne. Energia też musi być. Musi być czy nie musi? Musi być. Teraz tak. Nim wrzucę i pokażę, jak to działa. Chociaż, o, dobra, to pokażę, jak działa. Zobaczcie. Wrzucam bucketa, jeszcze potrzebuję pary. Szybko setupujemy sobie ten układ. Dobra. Jak widzicie, para zostaje wykorzystywana. Olej zostaje wchłaniany. To może jeszcze kilka bucketów wrzucę, żeby było widać dokładniej. Raz, dwa. I tak, po kolei w każdym z tych bloków, w każdym tym Cracking Tower zostaje wytworzony inny rodzaj paliwa. Znaczy paliwa cieczy, liquida, bo to paliwo nie wszystko jest paliwem. A tu mamy ten kolor, tu mamy ten kolor, tu mamy ten kolor, tu mamy ten, znaczy nie, 5, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Coś mi brakuje. 5 bloków musi być ustawionych. No. O właśnie, jest, wczytało. Po prostu nie sięgało. No i tego ostatniego jest najwięcej i to ostatnie jest najlepsze. W każdym razie popatrzcie. Jeżeli użyjemy 10 bucketów, wrzucimy 10 bucketów oleju, otrzymamy w kolejności 476, czyli pół bucketa asfaltu ciekłego. Tu mamy jeden bucket petroleum coke fluid bucket, ponad dwa buckety diesel bucket, czyli paliwo diesla, które możemy wykorzystać w semi-fluid generator z Industrial Crafta oraz Combustion Engine. Bardzo fajne ilości energii jeden bucket może nam dać, po aż 200 tysięcy EU łącznie. Dalej możemy otrzymać, ile to jest? Jeden bucket kerosen, nie wiem, jak to czytać. Jeden bucket, który daje nam trochę mniej energii, bo 160 tysięcy EU, jeden bucket w semi-fluid generatorze.
lub w Combustion Engine, lub możemy otrzymać gas oil. Tak? Gasoline. No tak to się nazywa. I otrzymujemy z 10 wiaderek. Otrzymujemy 4 buckety. 4 buckety gasoline, które ma 260, czyli powiem wam, no otrzymamy więcej energii, z tym, że za każdym razem jest 13 EU na tick, więc wolniej będzie przetwarzać, ale otrzymamy więcej energii. Czyli bym powiedział, te dwa są najlepsze. Bo tu mamy 20 EU na tick, czyli szybciej zostanie przetworzony niż ten, jak ma 13. Ten zaś ma 16, czyli jest w połowie. Ale jest go najmniej. Zobaczmy, sobie dorzucę jeszcze oleju. Jak widzicie, rury przesyłają powoli. To się tu będzie uzupełniać. Jak widzicie, uzupełnia się. I to jest ta sama zasada. Jeżeli ustawimy naszą wieżę i ja sobie wezmę przykładowo tanka. Postawię tanka zaraz przy wieży. To, co otrzymam. Pamiętajcie, tak samo ten blok też ma te tryby. Widzicie, pach? Tryb to all, off lub do maszyn. Więc pamiętajcie zawsze, żeby było, jeżeli chcecie do rur, na all. Z shiftem, z shiftem. I teraz tak. Co mamy? Bo mamy tak, mamy asfalt i mamy petroleum coke. Petroleum coke możemy właśnie wstawić, wrzucić do naszego dryera. Dryera, ja sobie to wezmę kilka bucketów. I ten zaś, gdy wrzucimy do niego przynajmniej dwa buckety, stworzy nam petroleum coke. Czyli paliwo, które możemy wykorzystać w generatorze z Industrialcrafta oraz chyba w zwykłym piecyku. Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem. Zobaczcie, napiszcie w komentarzach, czy na pewno to tak jest. Oczywiście. Bo półtorej wiadra. Z czterech wiader trzy petroleum. Dobrze mówię. Czy on potrzebuje tylko na start jednego? Tak. Potrzebuje na start jednego i dalej już będzie sam przetwarzał petroleum coke.
Brzmi ciekawie. Jej. I teraz tak, co z asfaltem? Bo to jest nasz blok asfaltu. Nie ma on żadnych właściwości, przyspieszenia czy czegoś, a szkoda. Bo by się przydała, ma po prostu taką teksturę ciemnego gravelu, która ma nam symulować asfalt. Prawdopodobnie tekstura nie jest jeszcze gotowa, więc miejmy nadzieję, że autor popracuje nad teksturami i tymi teksturami. Też będzie fajnie. Jak otrzymać asfalt? Mianowicie używając asfaltowej cieczy. Zobaczmy. Klikamy R. Jak widzicie, gravel z jednym bucketem da nam 16 bloków asfaltu. Jej! I co? To jest tyle, co jest, jeśli chodzi o tą modyfikację. Zapraszam Wam do korzystania z niej. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mi się bardzo podoba. Można bardzo ciekawe układy tutaj zbudować, tak żeby to zoptymalizować na jeszcze więcej. Tym bardziej, że <clears throat> sadzonki, jak mamy nadprodukcję sadzonek, możemy ją bardzo fajnie wykorzystać na produkcję etanolu, który jest naprawdę wszechstronnym paliwem. Dobra, to jest na tyle z tej modyfikacji. Zapraszam Was do pobierania, komentowania. Tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam Was gorąco i pa, pa!